Witam. Dzisiaj zacząłem małe żniwa. Jęczmień ozimy. Ale tu nie będę wam mówił o wydajności, ile sypie, jaka to odmiana, bo to najmniej ważne. Tylko chciałem wam powiedzieć, co się zaczyna dziać. Dzisiaj mamy dziewiąty lipiec. Dzwoniłem wczoraj do podmiotu skupującego. Powiedział mi, że jak przywiozę do soboty, dostanę starą cenę osiemset dziesięć złotych. Dzwonię dzisiaj, a cena już spadła na sześćset siedemdziesiąt. I to nie dzieje się, kurwa, w jakimś egzotycznym czwartym, piątym kraju, tylko to w Polsce, jesteśmy w Unii Europejskiej i tak można jebać rolnika. Ale miejsce w stodole jest, jęczmień się zwali, bidę się jakoś tam zażegna i damy radę. Ale patrzcie, jak to działa. W sklepach jeszcze przecież nic nie staniało. Nawozy też nie staniały. A zboże już leci w dół. A naprawdę się go zaczyna kosić. O tu gdzie akurat koszę, jest mocniejsza ziemia, sypie całkiem nieźle. Tam to już powypalało, tam dalej widać takie brunatne plamy. Pogoda idealna, trzydzieści na plusie, wiaterek, łan przewiewa, jęczmień suchy jedenaście i pół. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, chłopaki. Cześć.